Oh my goodness. Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale The Amerykanka, z tej strony jak zwykle Karolina. Wracam po małej przerwie tutaj do mnie na kanał. Dzisiaj nie będziemy za bardzo rozmawiać, co się działo i co się dzieje w moim życiu. Skupimy się natomiast na Halloween. I jak na pewno wiecie, to święto jest bardzo hucznie obchodzone przez Amerykanów, dlatego dzisiaj sprawdzimy, co się dzieje u mnie w mieście. Ja aktualnie znajduję się w downtown Charleston, czyli w mieście, w którym aktualnie żyję. Co musicie wiedzieć o tym mieście, to to, że jest to miasteczko studenckie, co się charakteryzuje tym, że nie wszystkie domy są udekorowane, ponieważ studenci po pierwsze nie mają pieniędzy na to, po drugie nie mają czasu na dekoracje halloweenowe. Dlatego pokażę Wam najciekawsze momenty z mojego miasta. A tutaj po mojej stronie, po mojej lewej stronie możemy obserwować przepiękny sąd. To, co musicie też wiedzieć o amerykańskich małych miasteczkach, to właśnie zawsze w downtown możecie znaleźć sąd i lokalne sklepy, restauracje i bary. Wydaje mi się, że ten dom mógłby być nazwany domem halloweenowym 365 dni w roku, ponieważ zobaczcie, ten dom jest pomalowany na czarno. Świetnie pasuje w halloweenową atmosferę. Czerwone drzwi, dynie porozstawiane, pajęczyny oraz pająki. Pomimo tego, że wiedziałam, że ta dzielnica nie jest za bardzo udekorowana, postanowiłam i tak pokazać Wam tą część miasta, ponieważ domy tutaj są naprawdę nietypowe. Pewnie może Was zdziwić to to, że te wszystkie domy, może nie wszystkie, ale większość jest zbudowane z cegieł, co nie jest za bardzo popularne w Ameryce. Tutaj taki kot, Filemon. Do takiego domu nie trzeba dużo dekoracji, bo od razu patrzycie na ten dom i wydaje się straszny. Tutaj właściciele domu nawet chcieli się odgrodzić, albo to jest część dekoracji. Zobaczcie, jaki ten dom jest wypasiony. Wypasiony w sensie dekoracji. Kościotrup na scenie.
Dynia. Tutaj jest zbudowany płot. Bardzo bym chciała podejść do środka, lecz nie wiem, czy mogę. Po drodze jeszcze musicie się przywitać z mumią oraz taki karawan. Powiem wam, że ja się boję wejść tym wejściem, dlatego podeszłam tutaj troszeczkę z boczku, żeby pokazać wam, jak wygląda ich ganek. I powiem wam, że to jest naprawdę dość straszne. Widzicie, jest Baba Jaga, która ma swój kocioł i <laughs> nogi kobiety. I w tą kobietę jest wbity patyk. Dość straszne. Powiem wam, że takie bardzo realistyczne. Tutaj mamy też takie postacie straszne i one stoją zaraz przy drzwiach. Wyobraźcie sobie, a tutaj jest w ogóle jeszcze trumna. Dlaczego wzbudził ten dom we mnie tak dużo uwagi? Zobaczcie szyby. Wydaje mi się, że w tym domu nikt nie mieszka. Oraz nawet te duże szyby tutaj na pierwszym piętrze są zaklejone, więc ja nie wiem, o co tak naprawdę tutaj chodzi. A właśnie stąd już widać moją szkołę. A tutaj, kochani, możecie zobaczyć, to jest dom jednego z bractw, mam nadzieję, że to tak się odmienia, mojej uczelni. Tutaj mamy kolejny <laughs> dom, który przypomina nam dom z jakiegoś horroru. Tak naprawdę punktem tego halloweenowego odcinka na moim kanale będzie to, że właśnie wybieram się w odwiedziny do mojej koleżanki, która będzie organizowała amerykańskie zbieranie cukierków. Będzie cała oprawa tego, ponieważ jej rodzina uwielbia Halloween. Tutaj widzę, ludzie się postarali z tego domu. Bardzo dużo dekoracji. Proszę bardzo. I duchy, i dynie. No i amerykańska flaga, no bo gdzie bez amerykańskiej flagi? No i wesoły duch. Przy okazji bardzo się cieszę, że mogę się podzielić tą przepiękną pogodą jesienną. Liście wyglądają znakomicie. Przepiękna, złota jesień w Illinois.
Make ghost.
That's Faith. <laughs> Wszyscy poznajcie Faith. Dzień dobry, Phoebe. To jest Phoebe, to jest Faith. A tutaj mamy Daisy. Dzień dobry, Daisy. O. <laughs> The Amerykanka kocha zwierzaki. <laughs>
What's that poop ball?
It's a ball?
Jak widzicie, muzyka gra. Czekamy na dzieciaki, które przyjdą zbierać cukierki. Jak widzicie, rodzina mojej koleżanki jest mega zaangażowana. Wszyscy są przebrani. Nasze pierwsze dzieci, które przyszły po cukierki. Tutaj jeździec bez głowy. Wydaje mi się, że to są takie miastowe łobuzy, wiecie? I chyba mam rację.
Oh, look at that little witch. You like to come see what's in my cauldron? Sure. Come on over. Come on over. I think it needs just a more touch of this.
Prawdziwa czarownica miesza swój wywar. Dzieciaki idą po cukierki. Czarownica przed chwilą powiedziała, że potrzebuje tylko malutki kawałeczek włosów z jednych z dzieci, bo to jest oczywiście całe przedstawienie tutaj, zobaczcie. Odwrócę teraz dla Was kamerę i mikrofon, żebyście sobie posłuchali, jak Amerykanie tutaj się komunikują między sobą, bo to też jest bardzo interesujące. Tutaj mama Faith bardzo się angażuje w tą rolę i zachęca wszystkie dzieciaki, żeby właśnie przychodziły do tego kociołka, daje im wywar do spróbowania i zachowuje się jak prawdziwa czarownica. Przed chwilą właśnie ona wykonała swój taki popisowy śmiech czarownicy. Mam nadzieję, że to było słychać na vlogu. Oh my goodness. Idziemy właśnie z Faith. No właśnie, gdzie jest Faith? Moja mała Faith. <laughs> Jesteśmy właśnie na spacerze. Aktualnie jest godzina 5:30, więc wydaje mi się, że dzieciaki zaczną się schodzić około 6:00. Idziemy teraz na nie czekać. Zobaczcie, niektórzy ludzie jeszcze się nie czują komfortowo z covidem, no i innymi rzeczami. Dlatego zostawili takie małe paczuszki z cukierkami i notatki.
I love Snickers.
You can have more than one. So.
It's okay. I don't need more. <laughs> Thank you so much.
Thank you. Okay.
Let's have a Snickers. <laughs> I love Halloween.
Wave Beats Music.
Trick or treat!
Happy Halloween!
<laughs> Trick or treat. Trick or treat? <laughs> I can't say that. Trick or treat. Trick or treat. Bardzo ciężkie dla moich polskich ust. Biorę ostatnie candy i uciekam do domu. Jak widzicie, Amerykanie uwielbiają to święto, nasze polskie święto zmarłych. Jak widzicie, Halloween udało się, mieliśmy bardzo dużo dzieci, rozdane cukierki. Mam nadzieję, że nie rozbolą dzieci brzuszki od tych wszystkich słodyczy, bo czasami, jak wiecie, można przesadzić z tymi słodyczami. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał, kochani. Koniec przerwy na moim kanale, także teraz vlogi będą się pojawiały regularnie. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to pamiętajcie, żeby lajkować, komentować i subskrybować mój kanał, ponieważ to bardzo pomaga mi w rozwinięciu tego kanału. To na tyle w tym odcinku halloweenowym. Widzimy się wkrótce na moim kanale The Amerykanka. Do zobaczenia!